W ofercie marki Gazelle coraz mniej mamy rowerów konwencjonalnych. Wypierają je te troszkę wygodniejsze w użytkowaniu rowery elektryczne. Natomiast e, e, mamy tutaj model Chamonix C osiem, który jest e, nieco wyższym modelem niż Gazelle Orange C siedem i właśnie chciałbym Ci e, przedstawić jego specyfikację. Rzeczywiście jest tak, że coraz mniej mamy rowerów konwencjonalnych. Z Gazeli jest to wspomniana właśnie Orange C siedem i ten oto model Chamonix C osiem. Model ten został wyposażony w piastę planetarną Shimano Nexus osiem, która działa bardzo płynnie i jest niezawodna. Jej zaletą jest bardzo łatwa zmiana biegów za pomocą manetki obrotowej. Wystarczy jedynie przekręcić manetkę, a biegi zmieniają się w sposób płynny. Czasami przez osoby, które nie jeździły wcześniej na rowerze z przerzutką planetarną, nie jest to zauważalne. Natomiast jest to bardzo duże udogodnienie, kiedy manetką działamy tylko do przodu i do tyłu. Nie trzeba tego robić tak samo jak w rowerze z przerzutką zewnętrzną, gdzie operujemy dwoma manetkami, a łańcuch musi biegać po zębatkach. No i przede wszystkim wtedy musimy pedałować. Tutaj bez pedałowania możemy w prosty sposób zmieniać biegi. Jak jesteśmy przy biegach, to warto wspomnieć też o całym napędzie. Łańcuch mamy tutaj całkowicie zabudowany. Jest on wyposażony również w napinacz łańcucha, który po rozciągnięciu się łańcucha zapobiega on uderzaniu o osłonę. Oświetlenie przednie zasilane jest dynamem w piaście. Jest to lampka o mocy trzydziestu pięciu luksów marki A X A. Tył natomiast zasilany jest w prosty sposób bateryjnie, po to, żeby nie ciągnąć przewodów do tylnej części roweru. Mówiłem o całkowicie zabudowanej piaście tylnej, o całkowicie zabudowanym łańcuchu. Całkowicie zabudowane, zabezpieczone są również hamulce. Hamulce rolkowe, które nie mają żadnej ingerencji w obręcz koła ani w oponę. Hamowanie polega na rozpieraniu się specjalnych rolek. Jest ono bardzo płynne i w zasadzie jest też bezawaryjne. Kierownica to klasyczna jaskółka, dzięki której mamy w naturalny sposób ułożone dłonie. Dodatkowo wyposażona jest w bardzo wygodne chwyty niemieckiej firmy Ergon. Dodatkowym elementem, który umożliwia nam regulację kierownicy, jest wspornik Gazelle Switch, dzięki któremu możemy nieco odwieść od siebie kierownicę, nieco pochylić naszą sylwetkę również.
I tak samo możemy ją przyciągnąć i bardziej się wyprostować. Aluminiowa rama w Chamonix C osiem posiada wewnętrzne prowadzenie pancerzy, przez co jest bardzo estetyczna. E, wyposażona jest również w widelec typu HeadShock, który, e, fajnie amortyzuje i wybiera nierówności. Jest to, e, nieco lżejszy i bardziej zaawansowany widelec niż w niższym modelu Gazela Orange. Koła wyposażone są w stożkowe aluminiowe obręcze z oczkowanymi nyplami. E, natomiast szprychy są w fajnym ułożeniu dziewięć razy cztery, co mm, podkreśla charakter mm, tego roweru. Natomiast opony mamy tutaj z wkładką antyprzebiciową i z specjalnym odblaskiem, który, em, poprawia naszą widoczność i zwiększa nasze bezpieczeństwo. Dla zwiększenia komfortu zastosowano tutaj amortyzowaną sztycę, którą reguluje się, em, pod kątem, e, ciężaru, e, danej osoby, jak również żelowe, wygodne siedzenie. Bagażnik o udźwigu dwudziestu pięciu kilogramów, e, pozwoli nam przewozić, e, różnego rodzaju akcesoria, takie jak sakwy czy kosz. Dodatkowo bagażnik wyposażony jest w elastomery, którymi można przytroczyć niewielkie przedmioty. Dodatkowymi, a w zasadzie standardowymi przy rowerze miejskim elementami są również błotniki, e, inserty na ramię, do których można przymocować zapięcie bądź bidon, jak również podkowa, którą, e, która pozwala nam zabezpieczyć rower w momencie, kiedy nie tracimy z nim kontaktu wzrokowego i chcemy go zabezpieczyć na chwilę. Nie ma nic bardziej denerwującego niż przewracający się rower z powodu słabej nóżki. W tym przypadku Gazela zastosowała naprawdę solidną nogę, więc nawet z obciążonym bagażnikiem rower stoi stabilnie. E, obydwa te rodzaje ram występują w czterech rozmiarach. E, od czterdziestu ośmiu w ramie damskiej do najwyższej ramy sześćdziesiąt pięć centymetrów w męskiej. Przy czym wielu, e, wielu mężczyzn wybiera również ramę damską, gdzie mamy zakres pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt siedem i sześćdziesiąt jeden centymetrów również dla wysokich kobiet lub wysokich mężczyzn. Jeśli chodzi o wagę roweru, to jest to niecałe osiemnaście kilogramów. Jak powiedziałem na początku, rowerów nieelektrycznych w ofercie Gazelle jest coraz mniej. Chamonix C osiem, Orange to rowery miejsko-rekreacyjne, czyli takie, które idealnie odnajdą się w mieście, jak również poza nim. Możemy pojechać sobie na wycieczkę do lasu, po wałach wzdłuż Odry czy Wisły. Generalnie są to rowery mega wygodne, są to rowery bardzo wytrzymałe i w zasadzie sprawdzą się w każdej sytuacji miejsko-rekreacyjnej. Jeśli szukacie roweru analogowego, to generalnie jest to rozwiązanie, które nie powinno Was zawieść i ja taki rower Wam bardzo polecam.